Ciekawe, jakie owcze serie, za ile kupić można. No, rzeczka jest tylko. Się nagrobek przy, przy, przy tym, przy drodze.
Hejka, kochani! Pozdrawiamy ze Słowacji już, widzowie.
Czarny pot.
Tam pisało ciemne chyba.
No, to znaczy czarny.
A, okej.
O, jak tam drzewo wywalił.
No. Wow.
Ciekawe, jakie powietrze jest, czekajcie. Czyste, no. Czuć, że czyste. Co tu auto tak. Tu już widzicie, chłodniej, dwadzieścia sześć stopni, nie trzydzieści jeden.
Mhm.
Jezu, godzina jeszcze? pięćdziesiąt siedem kilometrów.
Jezu.
Przed.
Wow.
Czekajcie, tu łażą niedźwiedzie już teraz.
Nie było tych drzew widać, kurde.
Ja wypatruję.
O.
Coraz wyżej jedziemy, zauważyłyście?
No.
Mhm.
O.
O, jakieś domki.
Co to jest napisane? Chata. Orawic, ale nie wiem, co to jest. Że noclegownia jakaś. Co?
Ja, ja ostatnio na takiej popularnej stronie widziałam, jak ludzie jechali właśnie autem i po drodze w ciągu pięciu minut widzieli osiem niedźwiedzi.
Co?
No.
To bardzo dużo.
Przy drodze akurat.
Jezus. Jezus Maria, niedźwiedzia chyba widziałam.
A, tak, na pewno.
Naprawdę.
No. A, nagrywać cały czas.
Przepraszam widzowie za mojego tatę. No widzicie, nie lubię jak nagrywam. Znowu mi się przewidziało, że widziałam niedźwiedzia, ale to jakieś drzewo.
Zasięgu tu nie ma.
No nawet jest pokazane, taka chmurka.
A nie, jest zasięg.
Pokazuje nam widzowie, że dojedziemy na czternastą piętnaście. I ogólnie to przepraszam was, że nie było dzisiaj filmiku o dziewiątej piętnaście, ale widzicie, jechaliśmy i ja już go mam zmontowanego, tego jakby co ja wczoraj nagrywałam, tylko że... Nie, czekajcie, co wczoraj?
Zakręty już nie.
Widzowie, chodzi mi o to, że jak wy widzicie ten film, to ja wczoraj yy, po prostu nie miałam jak o dziewiątej piętnaście dodać filmu, bo ja już go miałam zmontowanego i tak dalej, ale nie miałam przesłanego z telefonu na telefon i nie miałam jak dodać, dlatego wyszedł później. Za co was przepraszam, ale myślę, że już chyba nie będzie takich, takich spóźnień. Zobaczymy. W ogóle zobaczcie, jakie ładne widoki.
Niedźwiedź jedzie na rowerze.
Patrzcie, jakie góry, widzowie.
No a fajnie, fajnie tak widać w miarę miasto, nie?
Patrzcie, widzowie, jakieś mieściny. No, jakieś mieściny, widzowie. Mhm. Szkoda, widzowie, że filmik nie oddaje widoków na żywo, bo serio jest mega ładnie. Widzowie, ogólnie my dojedziemy o czternastej czternaście, czyli za godzinę i minutę wtedy wychodzi film u Czajnika. A o szesnastej filmik wychodzi Waksów, także dzisiaj dużo filmików wychodzi ogólnie. Wiem, że Czajnik ma daily, ma daily i tak dalej, ale wiecie. I my planujemy sobie ten, yy, pojechać do tego takiego miasta Liptowski... Jak?
Mikularz.
Migulasz. No i, i, i my planujemy sobie właśnie to zwiedzić. Patrzcie. Także odbiór baza i widzimy się zaraz.
Nie, o kurwa.
O!
Kamień.
Ej, weź to otwórz szybę. Czujecie jakiś inny zapach? Taki...
Nie.
Taki trochę kamień.
Kawę czuję.
Ej no. Może ktoś sobie tam kawkę popija. O trzynastej dwadzieścia siedem. Wow. Ale ładnie. Blue car. Ja w ogóle, widzowie, uważam, że mam, że umiem troszkę mówić akcentem słowackim. Jak czytam te, <laughs> te słowa. Mój tata tak się na mnie popatrzył tak.
Patrzcie, widzę jakiś zakaz tam.
Ty, a poczekaj chwilę. Harem to nie jest to. Wygląda jak...
O, jakiś dom.
Coś wibruje tu cały czas.
Dom.
Idzie jakiś biegł, wraca.
O kurde, widzowie, patrz.
Różemborg ciocia czterdzieści trzy, Liptowski trzydzieści jeden.
O co chodzi? Widzowie, ogólnie powiem wam ważną rzecz, znalazł się statyw. Bo nie wiem, czy wam już tam dograłam coś, czy pisałam, ale znalazł się statyw. Także super.
Już obok reklamy.
Mhm. Koliba Holica.
Coś biegło. Lis chyba.
Jocie.
Albo...
Tak.
Nie, na pewno to był lis, bo to nie była wiewiórka.
Wow.
A to nie jest ta restauracja Koliba, co reklamowali?
Tak, to chyba holica.
No właśnie pisało Koliba Holica.
Ale piękne coś uciekało w krzaki, bo się bało auta.
Mhm.
To był chyba lis.
pięćdziesiąt jest.
czterdzieści cztery minuty nam zostały, widzowie.
pięćdziesiąt. Czemu to jest pięćdziesiąt?
I tutaj.
Widzowie, y, słuchajcie, teraz idziemy w taki, taką drogą, żeby było ostrzeżenie, żeby po prostu jechać wolno i uważnie, bo tu można normalnie w tą stronę zlecieć.
Tak, i na zakręcie są dodatkowe podpórki, żeby auto nie wpadło.
I na zakręcie są dodatkowe powtórki, żeby po, podpórki, żeby auto nie spadło.
O, tu.
O tu. No, wcześniej też to było.
To jakie zakręty były?
Tam jest bardzo stromo.
O Boże, patrzcie, jakie zakręty.
Nie, dobra.
Mój tata przed chwilą, widzowie, powiedział, że jedziemy cały czas do góry. Kurde, nie mam wam jak tu pokazać, bo szyby widać.
Jakaś wieżyczka nadaj.
O. Takie widoki były, widzowie.
Ty, tu patrz.
Teraz zobacz.
Tu byłaby zjazd, ale nie.
Aha, zjazd i wyjazd. Patrz.
Ej no.
Ale tam będzie lepiej jeszcze wyżej będzie.
Można sobie porobić zdjęcia. Tu też jest.
Mhm.
Jakie barierki były powyginane.
Patrzcie, jakie widoki, kurde, nie widać tego tak na kamerze.
No. Wow.
Mi...
Szkoda, że nie widać, bym wam, widzowie, bardziej...
Miło sto kilometrów jechać taką trasą.
Szkoda, że widzowie nie było bardziej widać, bo bym wam bardziej pokazała.
Nawet jak są zakręty. Teraz w dół.
Jaka auto. Droga.
I to Spotify.
R T Litwa.
<clears throat> Co Litwa? Aha, leżało.
O kurczę, tu też jakieś.
Takie zakręty.
No.
Patrzcie, jakie płyty, co to jest.
Żeby się ziemia nie osuwała.
A. No to widzowie macie wytłumaczenie. Jaka siatka.
Żeby kamienie nie spadały na auta.
A.
Słowacja.
Bardzo dużo wiesz, mamusiu.
Dziękuję.
Wow. Nagle patrzycie, a tu niedźwiedź.
O kurczę, jezioro Tatamara chyba to jest.
<gasps> Patrzcie, jesteśmy coraz wyżej.
Kamara.
A chcecie tam stanąć, czy nie?
Nie.
Nie, no to już nie trzeba.
Nie, policja idzie, weź ten telefon, nie wiem, czy to można.
Ile... Wow. Ile drewna.
To te drzewa, żeby nie wypaść, czy o co chodzi? Czy tak ktoś położył? Wycinka jakaś.
Nie, tam nie ma. O, mogą jelenie być na drodze.
To reklama jest.
Pokaż na patrz. Fuj.
Hejka, koniec tej Ami z Zającami. Słuchajcie, jestem już na miejscu i zobaczcie, tak to wygląda. Yy, zaraz wam ogółem pokażę ten taki wyciąg na tego, jak to się nazywało, poczekajcie. Jest to, słuchajcie, góra Chopok i zaraz wam właśnie pokażę wyciąg na nią. Yy, na, w sensie wyciąg na tą górę. I co? Być może sobie wjedziemy tamtą, tamtym wyciągiem i może wam coś nagram, zobaczymy. Ym, no i co? Dobra, ja wam pokażę, bo to jest dobry widok. Kurde, nie wiem, czy będzie widać. O, patrzcie, dokąd to się ciągnie, widzicie? Patrzcie. Szok, no nie? Szok. I tu tak wygląda okolica. My się tu przeszliśmy na koniec właśnie mm, tej jakby ulicy. I ten, i pani nas miała wpuścić jednak finalnie o szesnastej. Także y, no troszkę późno, bo my przyjechaliśmy czternasta, chyba czternaście do Lidla. I ten, i teraz jest widzowie piętnasta jedenaście, także chyba sobie trochę poczekamy. Chyba że nas pani wpuści wcześniej, to, to wtedy będzie fajnie. Y, ale no, możecie sobie tu zobaczyć okolice, przy okazji trochę widoki. Widoki to tu wam powiem, że są fajne. Nie.
Ja bym tam siadł, gdzie tych ustaw.
Hejka, kochani, siedzimy właśnie pod tym domkiem. Witajcie, kochani, jestem właśnie pod wyciągiem na Chopok, słuchajcie. Yy, I tam nie mogę pokazać, bo tam moja mama jest. Yy, ale słuchajcie, pokażę wam. Czekajcie. Tutaj, słuchajcie, jak coś siedzi mój tata, ale go nie widać. Yy, no i tu jest taka ścieżka tam do naszego domku, to wam pokażę.
Nie będzie łuku.
No. No bo tam, słuchajcie, widzowie, jest też kupsztal jakiś. Yy, także, no, polecam bardzo. W sensie nie polecam, ale wiecie, o co mi chodzi. I słuchajcie, yy, ja normalnie w tych krzakach tam gdzieś tutaj. Yy, czekajcie, ja dobrze idę, czy źle? Nie, źle poszłam chyba. Yy, no to słuchajcie, właśnie w tamtych krzakach. O, tutaj. To w tamtych krzakach właśnie ja słyszałam takie skomlenie. Takie... Ała, Jezus Maria. Patrzcie, tu jest jakiś... Uwaga. Nie, gdzie mam tu iść? A tu. No i tu jest jakieś drewno. O kurde, paluchem zasłaniam. No ja nie mogę. No i tutaj mamy ławki. Tu huśtawka. Grill. Tam do siedzenia i tam jest trampolina. Tam ktoś się wierci. Ups. Dobra, czekajcie, spróbuję się pohuśtać. Ty wiem, pójdę po statyw, czekajcie. Widzowie, na Słowacji są bardzo ładne kamienie. I słuchajcie, nie mam jeszcze statywu, ale, ale zaraz będę mieć, bo idę do taty, żeby mi auto otworzył. Hejka, kochani, słuchajcie, właśnie włączam pierwszy raz na Słowacji Ami z Zającami na telewizorze, uwaga. Leci, ale pięknie. Hejka, kochani, słuchajcie, y, witam was już y, tutaj w domku, już, już zostaliśmy wpuszczeni. Y, no, także co?
Także, kochani, słuchajcie, ogólnie tutaj są już też nasze rzeczy niektóre, ale będę was oprowadzać, robię wam ten typowy room tour. No także co, tutaj jest takie do siedzenia chyba i na zostawienie rzeczy. Tu jest na... Oj, kurde. Tutaj jest, słuchajcie, na buty i tu jest ogólnie szafa. Tu mamy lustro, siema. Tutaj jakieś rzeczy. Nie będę tego pokazywać na razie. No, tu mamy kuchnię. Tu jest szafka jakaś z talerzami. Tu mamy zmywarkę, kosz na śmieci i kapsułki do zmywarki. To się tak mówi. No, tu mamy tą, yy, słuchajcie, lodówkę. Szuflada. I tutaj ta szafka. No i kuchnia ogólnie wygląda tak. Tak o wygląda kuchnia. Widzowie. I yy, no właśnie tutaj jest ten taki ala przedpokój, taki ganek troszkę. Yy, no i tu mamy łazienkę, właśnie zaraz do niej wejdziemy. I tu mamy, słuchajcie, sypialnię. I tutaj jest szafa. Już wam pokażę. Jak tu mamy szafę. I tutaj tak. O, tu jest tak swoją drogą suszarka, bo nie widziałam. Yy, w sensie, no, suszarka, tak, tak, tak. Yy, tu mamy łóżko i szafeczki. Tu mamy kolejne łóżko i tu mamy widoczek z okna. Zobaczcie w ogóle, jaki ładny obraz. Okej, kochani, tutaj mamy kolejny obraz właśnie. No i tu mamy sofę. Tu mamy stolik taki, tu mamy telewizor, to już widzieliście. Tu mamy taras taki jakby, można to powiedzieć. E, I tu mamy okno. Tu jest, kochani, stół, tak jak mówiłam już. I teraz wchodzimy do łazienki, słuchajcie. Tu mamy światło. E, I tak, tu mamy zlew. O, papier toaletowy, nawet nie wiedziałam. Hejka. Kibel. E, tu mamy takie... O.
Hair and Body Shampoo. I tu mamy prysznic. Jakieś ręczniki. I widzowie, teraz czekajcie, tylko zgaszę światło. Jeszcze tu nie umiem tak dos- dokładnie gasić. I słuchajcie, idę po okulary. I idziemy, słuchajcie, sobie na taras. Czekajcie, o. Gdyby ktoś chciał wiedzieć, gdzie jestem, to zapytajcie się mnie w komentarzu, to będę wam odpowiadać, gdzie jestem. Albo w sumie zostawię to otwarte, dobra. No więc tak, widzowie. Tu mamy, tu można sobie, tu można sobie zjeść poranne śniadanko. Tutaj. Ja najpierw chciałam mieć tu, bo bliżej trampoliny, ale zaraz wam pokażę, jaki mamy też bajer Op- oprócz trampoliny. O, tamta pani, co już właśnie ona tu jest właścicielką, to już sobie pojechała. Także dobra, widzowie, poczekajcie. Muszę was gdzieś postawić. O, dobra. Postawiłam was. Postawiłam was. I ten. Już, czekajcie. O, jestem. Yy, dobra. I słuchajcie, jestem tutaj na trampolinie właśnie. Yy, nagram sobie tutaj na pewno filmik na sto procent, bo tylko tam jak widzicie ten balkon, yy, to on, czekajcie, ja wam pokażę, o. Kurde, o, ten balkon, co widzicie teraz, to tam tylko ktoś jest, ale być może oni za niedługo pojadą, chyba za jakieś trzy dni czy coś takiego. <clears throat> No i słuchajcie co, skaczemy. Zaraz mi się fryzura cała rozwali, X D. Ale dobra. Nie będziemy już tutaj skakać, widzowie. Poskaczemy sobie, słuchajcie, na innym filmiku, czekajcie. Aktualnie. Bo oni z tego, z tego y, y, po, pojechali właśnie gdzieś teraz. No i słuchajcie, aktualnie jesteśmy sami. Tak podejrzewam, raczej na sto procent. Jestem, jestem, jestem. Yy, I słuchajcie, widzowie, tam sobie zaraz pójdziemy, bo nawet mi się nie chce iść tam. Tylko pójdziemy sobie na... O Jezus Maria. Pójdziemy sobie na huśtawę. Zobaczcie w ogóle, jaki to jest ładny dom.
Siema widzowie, jestem na huśtawce. I huśtamy się. Wow, siema. Wow. Słyszycie? A S M R content. Czekajcie, bo wy zapewne nie chcecie patrzeć, jak ja huśtam, tylko zobaczycie sobie las. A ja się tu będę huśtać, dobra? Tak ustalmy. Nie wiem, czy mnie widać. Chyba mnie nie widać, ale trudno. Witam kochani z powrotem. Słuchajcie, widzowie. Ym, możecie mi pisać w komentarzach, jakie mam jeszcze filmiki nagrać. Yy, bo ogólnie tutaj jest tak strasznie super. Ja się tak strasznie cieszę, że my tu jesteśmy, że to jest w ogóle głowa mała. Także widzowie, yy, ja już wam pokazywałam tamtą dróżkę, którą teraz widzicie. Czekajcie. Czekajcie sekundkę. Ogółem to widzowie, pamiętajcie kochani, że na Słowacji nie wolno się zapuszczać samemu w las. E, także no to jest bardzo, bardzo ważne, abyście o tym pamiętali. No bo jest bardzo dużo niedźwiedzi. Podobno jest w Słowacji czysta niedźwiedzina. E, także no naprawdę trzeba uważać, bo one pod dom podchodzą po prostu po pożywienie. I, i co? Słuchajcie widzowie, mam nadzieję, że nie spotkam niedźwiedzia, tak szczerze. No bo chyba nikt by nie chciał spotkać niedźwiedzia, nie? E, no ale co, słuchajcie, ja jadę na rynek w Liptowski Mikulasz, już znam to na pamięć, nie ma tu nikogo z moich rodziców obok jak coś. Oni są tam, tam. E, I ten, y, i słuchajcie, bardzo fajnie tu jest, cicho, tak fajnie, przytulnie. E, no i co? Ja widzę się z wami potem. Ja być może po, po, na pewno potem będę nagrywała jeszcze jakieś e, odcinki. Także y, co? Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, komentujcie, wpadajcie na mój drugi kanał Amigra i na mój trzeci kanał Amiciotka Boka. No i co? Widzimy się w następnym odcinku. To pa pa!
Dogranie do filmiku tu jest jeszcze grill jak coś. I w następnym odcinku wam pokażę to. Albo będzie jakieś dogranie, może zobaczymy. Pa, pa!